Dobrze mówię, tak? Tydzień czasu, no w każdym razie tydzień czasu. I widzowie, i teraz powiem wam taką śmieszną rzecz, nie? I mam nadzieję, że niektórym tutaj osobom pod, mm, przedstawię sprawę, jak ona wygląda. Patrzcie. Gdzie ma wizer? No, załóżmy w zaokrągleniu tydzień czasu nie streamowałem. Widzowie, w tydzień czasu ja nie miałem streama. I żaden youtuber na YouTubie, taki większy, nie miał streama. Nie miał. Wszystko pusto, chuj. Ja nie miałem live'a, żaden youtuber większy nie miał streama. Odpaliłem streama w jebaną sobotę i wszyscy zaczęli streamować. Rafonix i no nie, dalej nie będę wymieniał, bo nie chcę ten. Ale przede wszystkim ta osoba, nie? Rafonix nie miał live'a od kiedy? Od trzynastego września. Ja wiem, znam. dziesięć dni temu. dziesięć dni nie miał streama Rafonix. Ja odpaliłem z kompa dzisiaj w sobotę streama i on nagle streama odpalił. To mnie to wkurwia takie coś, wiecie o co chodzi? Ja taki kurwa cwel trochę. Ja wiem, o co mu chodzi, ja wiem, co on chce zrobić, nie? Ale to jest skurwysyn jebany, pierdolony. Nie, nie mówię o Magicalu. To nie mówię o Magicalu, do Magicala ja nic nie mam, nie? Ale chodzi o to, że że jak ja robię live'a z komputera, to nagle kurwa ten Rafonix odpala streama, nie? I mnie to takie coś wkurwia. Specjalnie streama jebany nie odpalał, bo ja nie odpalałem. A jak ja odpaliłem, to on odpalił streama i chciał mi zabrać widzów, nie? I tak to robi właśnie, o to, o to jemu chodzi. On chce zabrać moich widzów. On chce zabrać moich widzów, odpalając live'a wtedy, kiedy ja. Bo jak ja zrobiłem streama, od razu parę minut później kurwa Rafonix odpala streama. A dziesięć dni nie robił, a ja nie robiłem tydzień czasu. Zobacz, jaki skurwysyn, nie? Widzicie, ale wy tego nie widzicie. Ja wam mówię cały czas dowody, przedstawiam kurwa jeden za drugim, pokazuję prawdę. Ale nie, nikt kurwa tego nie rozumie, nie? I nikt tego nie widzi. Ale ja widzę, co się dzieje. Gościu gra tak chuja, że ja pierdolę, nie? A jebać go kurwa, cel. No.